Też lubię w tej miłości ofiarność, no, krótko mówiąc. Ja lubię to, że się to robi dla kogoś, nie? Ja mam wrażenie, że wtedy ma to jakiś sens. No i tak się dokładnie zastanawiam, co by było, gdyby na przykład nie było Kamy w moim życiu, albo gdybyśmy podjęli decyzję, że się rozstaniemy w pewnym momencie, nie? Albo gdybym postawił na to, że się nie będę zmieniał w ogóle i żebym miał to gdzieś, nie? I że niech ona się zmienia tylko, no, czyli już w ogóle przewalając nie na równoprawny związek, tylko już jakiś przemocowy albo jakiś ten, nie? Znaczy to strasznie dużo wariantów można by wymyślić, co się mogło wydarzyć. Ale w każdym z tych wariantów mam wrażenie, że czy nie mam wrażenie, no to też takie słowo zdobycz z terapii, już tyle razy chyba w tym wywiadzie to powiedziałem, że jestem pewien, że to by było... To by było jakąś porażką w moim życiu.